Ralliarta, czyli sekcji sportów motorowych w Mitsubishi, nie trzeba przedstawiać osobom, które chociaż trochę interesują się na przykład rajdami samochodowymi, ale też rozwiązania z motorsportu przeszczepiane były pod tą marką do zwykłych samochodów. Czasy się jednak zmieniają i tak jak jeszcze na przykład dziesięć lat temu można było kupić Mitsubishi Lancera Ralliart z silnikiem mającym niemal dwieście pięćdziesiąt koni, tak obecnie Ralliart wrócił do salonów Mitsubishi, ale już jako pakiet stylistyczny. Jeśli chodzi o zmiany, to dochodzą przeprojektowane dolne części zderzaków, trochę inne są progi, a nad nimi na drzwiach pojawiły się naklejki. Mamy też dodany spoiler oraz ciemny napis na przedniej klapie, przy czym zabrakło moim zdaniem innych felg. Te modyfikacje tworzą naprawdę ciekawy efekt i wyróżniają takiego Eclipse Crossa na ulicy. Niestety pociąga to za sobą konieczność wydania ekstra jedenastu tysięcy sześciuset złotych. W kwestie mechaniczne nie ma ingerencji, więc fani tradycji, dla których Ralliart równa się duża moc i sportowy charakter, będą rozczarowani, no ale cóż, takie mamy czasy i sport coraz częściej w zwykłych modelach ogranicza się do wyglądu.